Pożywna sałatka z bobu. Mocno jajeczna, z chrupiącym, świeżym ogórkiem, awokado i świeżym szczypiorkiem. Polecam do wykonania w sezonie na bób, jako zastępnik sałatki jarzynowej. Sałatka jest niskowęglowodanowa, także pasująca do diety keto. Składniki: pół kilograma bobu, pięć jajek, dwa, trzy ogórki gruntowe lub szklarniowe, całe awokado, jedna łyżeczka soku z cytryny, świeży szczypiorek posiekany, jedna łyżka majonezu, jedna łyżka gęstego jogurtu naturalnego greckiego, sól, czarny pieprz mielony. Smacznego!